Jeśli szukacie wsparcia w poprawie zdrowia fizycznego, emocjonalnego i psychicznego, trafiliście we właściwe miejsce. Na mojej stronie centrumuzdrawiania.com znajdziecie pełen pakiet usług, które pomogą Ci odzyskać równowagę i zdrowie w jednym kompleksowym podejściu. Zależnie od Twoich potrzeb, czy to wsparcie w poprawie myślenia, rozwoju duchowym, blokowaniu negatywnych wpływów toksycznych osób, czy pomoc w walce z chorobami, stresem, lękami, nerwicą, depresją, uzależnieniami, oferuję kompleksowe wsparcie dostosowane do Twojej sytuacji. Jeśli po prostu chcesz poprawić swoje życie, ale nie wiesz, od czego zacząć, zapraszam do kontaktu. Dzięki moim usługom możesz poprawić swoje zdrowie fizyczne, emocjonalne i psychiczne w jednym pakiecie. Pamiętaj, każdy zasługuje na prawdziwą troskę o siebie, a ja jestem tu, by Ci w tym wszystkim pomóc. Zachęcam do zapoznania się z moją ofertą i umówienia się na konsultację. Nie czekaj, zrób pierwszy krok ku lepszemu zdrowiu i samopoczuciu już teraz. Wszystko, czego potrzebujesz, jest w jednym miejscu i świetnej cenie. Zapraszam serdecznie.